No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny w dzisiejszym wyjątkowym jakże dla mnie dniu, ponieważ dzisiaj znajdujemy się u chłopaków Motoholicy, jak już widzicie i się domyślacie, odbieram właśnie na testy Husqvarna 701, kurwa szmać, i będę nią sobie jeździć przez najbliższy tydzień. I powiem wam, że jestem tak cholernie zajebiście zajarany tym faktem, że po prostu no rozpierdala mnie od środka kompletnie. Co wam dużo będę mówić, słuchajcie, wsiadamy, jedziemy, nie ma co przedłużać. Powiem wam, jaka była historia odbioru tego motocykla, jak to się tam wszystko wyglądało i powiem wam o pierwszych wrażeniach z jazdy na tym motocyklu, także zainteresowanych serdecznie zapraszam. Oj, słuchajcie, ale się na to maleństwo naczekałem, kurdeż. Powiem wam tak. Jakieś tam moje takie pierwsze przymiarki do tego motocykla, a w zasadzie do tego, żeby ogarnąć taką testóweczkę na testóweczkę na testy, no to to się wszystko zaczęło już na targach w Warszawie, czyli w lutym, na początku już tego roku. Generalnie jak już jechałem na te same targi, to stanowisko chłopaków motoholików było pierwszym stanowiskiem, jakie odwiedziłem, bo chłopaki właśnie wtedy wystawiali huskę. No i tam korzystając z tego, że było mało ulicy, tam pogadaliśmy, pogadaliśmy, no i wyszło, że może być ciężko o taką testóweczkę, bo w ogóle nie ma, że w ogóle ciężko było dorwać 701 na to, żeby ją pokazać na targach. I że ogólnie może coś będzie, należy się dowiadywać, ale bliżej sezonu. I powiem wam, że kiedyś najzwyczajniej w świecie przyjeżdżałem sobie tutaj obok, miałem wtedy CBR 500R i tak sobie myślę, kurde, zajadę. Zapytam się, zobaczę, może coś będzie. Wrzuciłem wam w ogóle wtedy fotkę na Instagrama, że mam CBR 500R na testach, ale taką huską też bym nie pogardził. I powiem wam, że to była ta. To był ten motocykl, dokładnie ten. Jak wszedłem do środka, dowiedziałem się, że ten motocykl właśnie przyjechał. Tego dnia, kiedy ja tu przyjechałem, zaparkowałem sobie, tu stoi huska, tu stoi CBR-ka i okazuje się, że jest to testóweczka, która właśnie przyjechała tam godzinę wcześniej, czy coś takiego. I że generalnie temat jest do ogarnięcia, tylko no muszę się dowiadywać, bo jest tam kolejka, jest kalendarz rozpisany, wiadomo, że to prasówka, więc tutaj na początek mogli sobie ją dorwać chłopaki ze ścigacza i tam i tak dalej. Kurde, jaki jest lekki. Ja pierdzielę. No kruszyna. Zajebisty. Masakra. Kurde. Powiem wam, że jestem już w szoku. Noga na palcach, co prawda. O, na pełnej stopie, jeżeli się troszeczkę przechylę. Druga noga w powietrzu. A tutaj mam już pełną stopę. Także kurde, trochę niższy od takich typowych crossów, ale w sam raz. Dobra.
Nie wiem gdzie, ale jadę. I w sumie mnie to nie obchodzi. Pogoda jest słaba, jest zimno. <laughs> Aha, tutaj sobie chyba za bardzo, nie? Czy może? Nie, chyba jednak pojedziemy sobie na ulicę. I powiem wam, że okazało się, że jest. Przyjechał do testów. Jest dostępna. Tylko że no, kalendarz jest zapchany. Sorry mordo, już ci spierdalam. Że kalendarz jest zapchany, ale no, coś tam się ogarnie. I tak słuchajcie, od maja. Od maja. Ciągle na mailach. To motocykl poszedł tu, to motocykl poszedł tam. No i tak się nie mogłem za bardzo już doczekać. Ale w końcu się doczekałem. To, co wam, słuchajcie, wszystkim zawsze powtarzam, cierpliwemu wszystko przychodzi na czas. No i mi właśnie przyszło. Mam pod tyłkiem Huskę 701, kurwa! <laughs> Na tydzień. No przecież jestem zajarany jak nieszczęście. Kieruneczek wyżej niż zazwyczaj. Ale to żaden problem. Wybaczam ci to, mordeczko. No i to pojechał tam do Gdańska, to do Lublina, to gdzieś tam jeszcze ten motocykl tam latał po całej Polsce. No i dopiero wrócił. Dopiero wrócił, jest ślisko, więc się nie będę wyrywać przed te samochody. Wiem, że ten motocykl by poszedł, ale jeszcze nie znam jego potencjału. Wiem, że z dołu to po prostu będzie wariat. Pan skręca czy ściemnia? Skręca. No. Kurde, słuchajcie, w ogóle wracam. Sytuacja mrożąca krew w żyłach. Mi po prostu zmroziło krew. Wracam do domu któregoś dnia i mówię, zobaczę sobie, co tam słychać na moim mailu. I wlazłem tym razem przez webmaila, a nie przez program. U kurwa! Może trochę powoli. I okazało się, że na moim mailu w spamie leży wiadomość, na którą czekałem po prostu od maja, z informacją, że w ogóle motocykl wrócił i w razie co, jakbym chciał, to mogę go sobie wziąć na testy, pomimo tego, że jest właśnie gówniana pogoda, ale jednak jakbym chciał, to jest do dyspozycji, mogę sobie pojeździć. I w zasadzie jestem ostatnią osobą, która będzie jeździć, bo tutaj dostałem informację, że jak ja go oddam, to motocykl idzie już na sprzedaż.
Także powiem wam, że udało się. No kurważ motocykl, na który czekałem cały ten pieprzony rok i w zasadzie na który no wielu z was też czekało. Może nie wiedzieliście, że konkretnie o Huskę chodzi, ale cały czas mówiliście Koda, supermoto, supermoto. No i kurwa jest supermoto, słuchajcie. <laughs> I powiem wam, że no naprawdę jak zobaczyłem tą wiadomość w śmieciach, w spamie i ona była sprzed 2 tygodni, słuchajcie, to mówię sobie, no nie, no już po wszystkim jest. Skręćmy sobie tutaj. Muszę się przyzwyczaić do kierunku. Myślę sobie, już jest po wszystkim, już pozamiatane, już dupa, już zapomnę, już pewnikiem go nie ma, nie? Ale mówię, napiszę, odpiszę, może. I okazuje się, że jest. No kurwa, jakby czekał na mnie po prostu, żebym go sobie zabrał do platania. No po prostu jest zajebisty. Przed chwilą rozmawiałem właśnie tam z człowiekiem z motoholików, on powiedział, że ten motocykl jest o tyle zajebisty, że no na niego się wejdzie, chwilę się nim przejedzie i się czuje, jakby się po prostu no urodziło na tym motocyklu i mam właśnie już teraz takie wrażenie, że znamy się z nim, kurde, od lat po prostu. Od lat. <laughs> Zajebisty jest. Kuźwa. Dobra, ja wiem, że jestem nagrzany na supermoto i może dlatego nie będę obiektywny podczas recenzowania tego sprzęta, ale powiem wam, że <sighs> no jaram się, kurwa, jak zły, nie? <laughs> Po prostu się nim jaram. Masakra jest, masakra. No, także pomimo tej pieprzonej pogody powiedziałem, co będzie, to będzie, zabrałem ciuchy. Poprosiłem tylko, żebym miał możliwość polatania bliżej weekendu tym motocyklem, tak żeby recenzję jego nagrywać za dnia, żeby wam więcej pokazać. I dostałem odpowiedź, że słuchaj, jak chcesz, to przyjedź nawet dzisiaj, czy tam jutro i go dostaniesz do poniedziałku. No to po prostu jak dostałem taką odpowiedź, to jedyne co zrobiłem, to tylko zabrałem ciuchy i przyjechałem dzisiaj, nie? Znaczy, no wiadomość dostałem tam w niedzielę. A umówiłem się właśnie na dzisiaj z tego względu, że wczoraj bym nie dał rady, no ale nieważne. Po prostu w szoku. W szoku, w szoku, w szoku. Zajarany kurwa opór. I czuć, że chce iść, kurde, nie? Powiem wam, że tak, do zakrętów wali się taka bujanka, to po prostu przychodzi leciutko jak w jakichś tam mniejszych pojemnościach na wąskich gumeczkach. No po prostu jest wariat pod tym względem, to już wam powiem. Wiem, że będzie, kurde, chciał skręcać jak popierdzielony. Ciągnie sobie z dołu, tam może tam przy tych jakichś tam mocno niższych obrotach nie za bardzo, ale wiem, że będzie dobrze. Kiedyś jechałem prosto, nigdy nie było mnie z lewej strony, więc może sobie to teraz nadrobimy. Na jedynce dodawanie gazu na śliski może być zgubne. Ale kurde, powiem wam, że no jak siedziałem sobie na paru krosach, tak tu jest zajebiście wygodnie. No po prostu jest fenomenalna pozycja. Dobra, jest mokro, więc tak jeszcze z tym hamulcem delikatnie próbuję.
Ale już widzę, że no będzie potrafił. A, bo on ma ABS-a w ogóle. Już mi się z tyłu nawet włączył. Może za chwilkę to sobie... Chociaż dziwne, że miał z tyłu ABS. A co ja robię w ogóle? <laughs> W ogóle wiecie, no... Nie jeździłem na motocyklach od... Dobra, od niedzieli, bo byłem na krosach. Ale ogólnie nie latałem od dawna. Także się zafiksowałem na jazdę samochodem i po prostu stałem sobie i czekałem. I to jest coś, co mi się właśnie podoba w tego typu motocyklach, że one dają takie poczucie prędkości. Siedzimy bardzo wysoko, patrzymy sobie ponad te samochody i po prostu czuć prędkość inaczej zupełnie. I no jedziesz te 60 na godzinę, wydaje ci się, że jest no troszeczkę inna prędkość, ale tak gdyby ten motocykl sprawia, że nie chce ci się szybko jeździć. To samo miałem z WR-ką, jak jeździłem na WRC, też taka sama pozycja, podobne klimaty, tylko zdecydowanie mniejsza pojemność. I powiem wam, że nie odczuwałem takiej potrzeby jechania szybko, nie? Toczyłem się tak jak teraz, 60 na godzinę i powiem wam, że jest zajebiście, nie? Na tym motocyklu. Czujesz się fajnie po prostu przy tej prędkości. No już pomijając też fakt, że jest trochę już pizga. A ja chyba jednak będę musiał założyć coś grubszego pod spód, aniżeli tylko termoaktywną bluzeczkę. No. Tak, także to może tyle na temat jakichś tam przygód związanych z odbieraniem motocykla. No, zawieszenie nie jest aż tak bardzo miękkie, jakby się wydawało. Ale powiem wam, że to się czuje, że to jest wariat. To będzie wariat po prostu. To będzie mega sprzęt. Tylko gdzie ja jestem w ogóle? I czy na kamerę nie zapadało? Mam nadzieję, że w ogóle kamera dobrze patrzy. Standardowo, jeśli nie, to wybaczcie. Nie no, czuć, że on chce iść. Czuć, że on chce iść. No ale w końcu pojemność 700 zobowiązuje przy tej masie. Kurde, nie pamiętam ile on ma kilogramów. Ale no powiem wam tak. Jak sobie patrzyłem, przyrównywałem do motocykli, które znam, stosunek masy do mocy, to bardzo blisko tutaj znajdowała się XSR-ka 700, która była no cięższa, można powiedzieć, że o kilkanaście ładnych kilogramów, ale moc była porównywalna, tak? Także powiem wam, że to na pewno będzie wariat, bo mamy tutaj lżejszy pojazd, który ma tyle samo koni co XSR-ka, która po prostu no, była bardzo fajnym w prowadzeniu motocyklem i bardzo przyjemnie reagowała na odkręcanie gazu. Wyświetlacz jest oczywiście bardzo skromny, ale on w zasadzie nie potrzebuje nam za dużo pokazywać, bo to jest super mociak, nie? Tu się odkręca i jedzie.
Centrum tu. Okej. Kurde, nie mogę przywyknąć do tego kierunku, jest naprawdę bardzo wysoko. Ale myślę, że za chwilę już będę to miał ogarnięte. Chciałbym też pojechać gdzieś w jakiś taki pierdolnik większy, żeby zobaczyć, jak tu jest ze światełkami, bo jest ciemno i prawdopodobnie ja sporo będę jeździć po jednak jakichś takich ciemnych klimatach. Więc warto by było zawczasu wiedzieć, czy mogę liczyć na światła, czy tak nie bardzo, czy niekoniecznie. Trochę tutaj, kurde, chyba się poluzowało na nim plastiki, bo dosyć pierdzi czasami, ale... Łohohoho, podoba mi się, co ten motocykl próbuje zrobić z nami. Nie no, fajny jest, kurde, podoba mi się. Fajne są te handlebarsy teraz. A, nie wieje mi aż tak na ręce. To jest błogosławieństwo. Trochę bardziej dmucha mi na kolana, ale i tak one są fajnie schowane za tą owiewką. Jestem pewien, że byłoby gorzej na troszeczkę innych motocyklach. No kurde, czuć, że jest leciutki. No jest zajebisty. Zajebisty sprzęcior. Nie no, powiem wam, że no już mi się cholernie podoba ta pozycja i w ogóle to, jak ten motocykl jedzie. Już mogę wam powiedzieć, że to jest właśnie coś, co polubiłem ostatnimi czasy, jeżdżąc na tych wszystkich testówkach. Czyli po prostu wyprostowana pozycja w mieście. To, że siedzisz wysoko, że widzisz wszystko nad samochodami i to, że ten motocykl reaguje tak, jak powinien reagować. Po prostu odkręcasz i on chce jechać, tak? Nie no, zajebisty, zajebisty jesteś! <laughs> Dobra, Ola, bo to jest już 80. O. Przód nurkuje przy mocniejszym hamowaniu. Nie lubi niskich obrotów. Kanapa jest taka, powiedziałbym, wąska, ale nie jest jakoś wybitnie bardzo wąska. Można się na nie też troszeczkę jakby przesunąć. Także spoko. Podoba mi się to. O, wiem, gdzie sobie podlecimy. Podlecimy sobie pod dwa koła, tam jest ciemno. Ja będę mógł sobie zobaczyć, jak działają światełka. Doskonały plan! Największe zagłębie sklepów motocyklowych w Warszawie. Macie to po prostu wszystko, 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 a nawet trochę więcej.
Cała masa tutaj jest. Wszystko, nawet KTM tutaj mamy. Harley, KTM, wszystko. Coś się dzieje na ogródku? Coś się dzieje. O, już nawet trafiłem. Nie jest źle. To jest ABS. Tak, mamy ABS z tyłu. Ale powiem wam tak, zobaczcie, jakie ma jebitne wielkie żarówy, nie? To jest świetna rzecz. No, nawet mam teraz, nie wiem, czy to widać, ale mam ten nosek założony. I pomimo, że mam ten nosek założony, to i tak widzę wszystko, po prostu bije mi po oczach. Także pod tym względem zajebiście. Mamy tu kontrolkę oleju. Mamy jakieś światła, czy nie? No, światła mamy akurat małe. O, zobaczmy. A, światło dodatkowa żarówa nam się zapala. Spoko. Co tu jeszcze mamy? Klakson. No, nie ma się zbyt wielu rzeczy spodziewać. Nawet nie mamy poganiacza. Jestem w stanie z tym żyć. Nie no. Zajebisty jest. Podoba mi się. Tylko wiecie, od razu te lusterka nie do wymiany. Klamki są spoko nawet, powiem wam, że zawsze jak narzekam na klamki, tak tutaj sprzęgło mamy inną klamkę, inną klamkę mamy od hamulca. O, będzie trzeba ją sobie w ogóle wyregulować lepiej. Trochę bliżej ją dać. W ogóle zauważyłem, że supermociaki nie są zbyt jakoś tam w Polsce rozpowszechnione, lubiane. Pan mi daje miejsce? Zajebiście. Dzięki, mordo. Ale ja po prostu powiem wam, że wiem, że to będzie coś stworzonego dla mnie. Po prostu. Z moimi popędami do wjeżdżania w jakieś dziwne miejsca. I po prostu z tym, jaka jest charakterystyka jazdy na takim motocyklu i pozycja. No kurwa, to będzie coś dla mnie. O kurde, jaki to ma skręt. To zawinie są po prostu na jednym pasie chyba. Już nawet trafiam w kierunek. Nie ma źle. Kurde, ciekawe, czy można ten ABS z tyłu wyłączyć. No taki jest trochę niepotrzebny. W supermociaku ABS z tyłu? Na kij grzyb. W ogóle nie pukajcie w ekran, w szybkę YouTube'a. Nagrywam w 25 klatkach, bo jest noc. Także chyba będzie lepiej. Tak myślę. Czy ja powinienem skręcić tutaj? Kurde. Zobaczyłem dziurę i zacząłem jej unikać. Totalnie bez sensu, bo i po co? Ha, ha, ha.
No, tak na takich niższych obrotach trochę bardziej mulasty jest. Tak bardzo niechętnie, ale wiadomo, że to jest jeden gar. Więc on potrzebuje troszeczkę obrota. W ogóle nie wiem, o co chodzi. Ponoć skrzynia ciężko pracuje. To jest no, bliźniacza siostra, kurde, KTM-a 690. Jeżeli ta skrzynia chodzi topornie i źle, to ja jestem zażenowany tą informacją, bo jeśli chodzi o mnie, to skrzynia chodzi dobrze. <laughs> Nie musisz się przejmować tym, że masz, kurde, tory. Żadnej imprezy w dwóch kołach dzisiaj? Kurde, cały czas mam to głupie przyzwyczajenie patrzenia się, czy przez przypadek nie ma jakiejś, kurde, wiecie, nierówności na drodze. No przecież w ogóle nie ma sensu. Dobra, trzymam, ja mam pierwszy bieg. <laughs> I love you, you know, I love you. I very, very love you. Hi, hi, hi. Coś pięknego. Dobra, facet, wyjeżdżaj. Tutaj gdzieś była taka... A, to tam była. Ale chyba na te błocka, co się nie będę pchać tam na dzień dobry. W momencie, kiedy nie ogarniam jeszcze sprzęta. Pojedziemy sobie do centrum. A, oponka się ładnie ślizga. Fajnie ten przedni hamulec działa. Podoba mi się, jest taki bardzo, bardzo łatwy do wyczucia. Chciałem go chyba usłyszeć na jakimś innym wydechu. Z takim jakimś większym pazurem. Nie, no powiem wam, że jest to, kurde, miejski killer. No jest po prostu zajebisty na miasto. Nie jakieś tam plastiki, ścigi. Coś takiego właśnie. Coś takiego. Ja nie wiem, dlaczego tak mało ludzi w Polsce jest nastawionych na supermociaki, a tak dużo je jakoś tam w dziwny sposób potępia. Może dlatego, że mało osób na nich jechało. I ona zawsze się od samego początku mówiło, że jedyne motocykle, jakie mają sens, to sportowe litry. A przecież to nieprawda.
Powiem wam, że się zrywa nieźle. Mokro, bo mokro. <laughs> Hamuje też dobrze. Nie no, fajne jest, kurde, jest wygodny, po prostu jest wygodny, jest leciutki. Ja pierdzielę, no ideał. Trochę zażygałem światełko na wodzie. No, ale będzie trzeba z tym jakoś żyć. Boże, dlaczego ja znowu zwalniam? <laughs> Przecież mi nic nie grozi na torach. Przyzwyczajenie. Przód? Przód bez ABS-u? No więc będę musiał zobaczyć, jak tam z tym przodem jest. No jest tak, jak mi człowiek powiedział, no. No czuję się na tym sprzęcie po prostu tak, jakbyśmy się znali od lat. No dobra, bez przesady, tak? Nie będę tutaj na nim jakoś zajebiście świrował i po prostu robił cuda wianki, ale no wyczucie tego motocykla przyszło mi tak lekko, że jestem w szoku. Bez problemu sobie znajduję biegi, bez problemu operuję sobie sprzęgłem, kurde, gazem, tym hamulcem, no to wszystko przychodzi po prostu tak naturalnie, tak łatwo, tak banalnie. Ech, aż zbyt dobrze, powiedziałbym. <laughs> Po raz pierwszy tak bezstresowo przyleciałem na tych dołach. No masakra, masakra, po prostu masakra. Nie no, świetnie jest, kurde jest. Ale się powtarzam, ale się zapętliłem. No kurwa, kocham ten sprzęt, no. Zajebisty jest. No, tu jest jakby bardziej ślisko. Oczywiście motocykl to nie posiada żadnych systemów poza tym ABS-em, ale nie ma tu żadnej trakcji. Są jakieś tam trzy mapy, żeby się tam do nich dorwać, to nie wiem, czy w tej wersji w ogóle tam trzeba zdjąć kanapę i coś tam podubać, pogrzebać. Mam instrukcję, po co tam popatrzę, zrozumiem więcej i pewnie coś tam później może zrobię. Ale po prostu no jest zajebisty. <laughs> No jest zajebisty, no. Dobra, lecimy pod mosteczek. Przy okazji odwiedzę wszystkie miejscóweczki. Ja w ogóle, słuchajcie, korzystając z okazji, że mam ten motocykl, to ja na nim nagram trochę więcej odcinków. W sensie chyba ze 3. A łącznie z recenzją, czy tam bez recenzji, już nie pamiętam, jaki tam był plan na niego, ale biorąc pod uwagę, że mam go na tydzień, mam go na cały weekend, to wybaczcie, troszeczkę mnie nie będzie w internetach. A ten film postaram wam się wrzucić oczywiście w sobotę.
Znaczy zrobić na sobotę. Ale no, będę chciał nim po prostu jak najwięcej pojeździć. I mam tylko nadzieję, że pogoda się nie spindoli. Jak będzie nawet tak jak dzisiaj, to tam pies to trącał. Ale żeby po prostu nie było gorzej. To będzie dłuższy odcinek. <laughs> Ale co zrobić, no kurde, jestem tak zajarany, że w szoku. A ciekaw jestem, jak tu jest z wskaźnikiem paliwa, bo ja tak sobie jadę, jadę. A nawet nie wiem, jak to jest z paliwem. Trzeba się troszeczkę przy mniejszych prędkościach sprzęgiełkiem wspomagać. Bo jednak niżej to on tak troszeczkę dyk, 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 dyk. Tylko czemu mam tego ABS-a z tyłu, w supermociaku? Przecież to jest bez sensu. Uhuhu. Ja, na jedynce to ty jesteś taki dobrze popierdolony, ci powiem, koleżko. <laughs> Nieźle. Bardzo mocno popierdolony. O, zobaczmy zawieszenie, jak pracuje sobie. Elegancko. No, jak będziesz sobie radzić na... O, to jest pierwszy bieg. Troszkę tobą szarpie, koleżko. Nie trzyma tak chętnie niskich obrotów. No co zrobić? Dobra, słuchajcie, chyba będzie tego tyle na pierwszy odcinek. Ja będę musiał nim pojechać sobie na jakąś stację i trochę go przytankować, bo jednak dobrze byłoby nie stanąć w polu. Aczkolwiek ja to sobie na pewno jeszcze trochę nim pokręcę się, a wydaje mi się, że już mi pada bateria. Kurde. No bajeczka. Błotko. No ale to po prostu robi chętnie. Coś, do czego super mociaki są stworzone. O, mamy jakiegoś zlota? Nie, to całkiem niezłego.
I love you very bardzo. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, będzie tej zabawy na dzisiaj. Zrobiliśmy sobie razem 32 km na Supermociaku, pewnie tego nie odczuliście. Ja w zasadzie też nie. <laughs> W żaden sposób. Powiem wam, że sprzęcior no mega mi się podoba. <laughs> Chodzi jak marzenie, fajnie się zachowuje, jest taki wyczuwalny. Troszeczkę trzeba się przystawić do takie szarpanie go na wyższe obroty, tak żeby on tak się nie gdaczył. Ale poza tym, no jest po prostu zajebisty. Ja wiem, że będę się nim bawić tak, jak żadnym innym sprzętem do tej pory. Także słuchajcie, no w tym odcinku to było na tyle, ponieważ jadę zatankować. Będzie tego smucenia i gadania. Jeszcze na bank zobaczycie sporo odcinków z tym sprzętem. Wiem, że dużo osób czekało na jakiegoś supermoczeka w moim wykonaniu. Wiem, że dużo osób czekało w ogóle na recenzję Husqvarny 701, także macie taki pierwszy przedsmak tego, co tam będzie wpadać na kanale. Ja obiecuję wam, że będę się tym sprzętem bawić, no naprawdę bardzo, bardzo mocno, tak jak chciałem pobawić się MT-10, ale mi zdrowie nie pozwoliło. No i co, jeżeli macie ten motocykl albo jakiegoś innego supermociaka, to napiszcie w komentarzu, jakiego, jak wam się jeździ, co tam, jakie jest wasze w ogóle zdanie na temat supermociaków. Jak wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Wbijajcie do mnie na Facebook i na Instagramy, na stronkę motovlog.pl, na takie inne moje aktywności jakieś sieciowe. No i co, w tym odcinku to było na tyle, także standardowo. Do zobaczenia, do usłyszenia przy okazji kolejnej okazji. Na laska.
Subskrybuj Kodę, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.